Matylda Ferenc, żeglarka T S Kuźnia Rybnik, judoczka Kejza Team Rybnik. Matylda Ferenc trenuje dwie dyscypliny jednocześnie, żeglarstwo oraz judo. Jeżeli chodzi o żeglarstwo, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pływała na łódce w klasie Ilca cztery, wcześniej Laser cztery i siedem. Na wodzie spędziła pięćset godzin. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została zwyciężczynią regat w klasie Ilca cztery kobiet U szesnaście podczas Gdynia Sailing Days. Reprezentowała nasz kraj na Mistrzostwach Europy w Dziwnowie oraz na Mistrzostwach Świata w Vilamourze w Portugalii. Judo Martyna Ferenc trenuje w klubie Kejza Team. W ubiegłym roku była kadrowiczką województwa śląskiego Młodzików. Została też powołana do kadry narodowej Polski.
Po zmianie klasy chciałabym się dostać na nowo do kadry narodowej, bo zmieniam wiekowo się już nie mieszczę w tej niższej klasie, więc muszę zmienić klasę i chciałabym się dostać do kadry narodowej i ponownie reprezentować nas na, na Mistrzostwach Świata i Europy i innych imprezach zagranicznych.